I przyszedł ten dzień przeprowadzki, żegnam się z tym domkiem tutaj na Patong i jadę dalej na wschód wyspy Phuket. Tam też zamieszkam w domku nad samym morzem. Pa, pa domku, do zobaczenia, nie wiadomo kiedy. Czy będzie mi szkoda tego miejsca? Domek był super, fajnie się mieszkało, ale sam Patong tak średnio, więc może jeszcze kiedyś tutaj zawitam, zobaczymy, a teraz udaję się w podróż dalej. Taksówkarz wysadził mnie gdzieś na drodze pośrodku niczego, a mam jeszcze 2 godziny, właściciel napisał mi, że nie ma go w tej chwili w domu, więc muszę coś z sobą zrobić. Idę znaleźć jakieś miejsce na śniadanie, bo jeszcze dzisiaj nic nie jadłem. Znalazłem jakieś miejsce dosłownie 20 metrów dalej, nikogo tutaj nie ma, zaraz zobaczymy, jest menu. How much is soup? How much is soup? Pytam, ile kosztuje, nie wiem, czy pan mi coś odpowie. How much is it? A pan kogoś wezwał do pomocy, bo prawdopodobnie nie mówi po angielsku. Nie wiem, zamówię zupę, sprawdzimy, jak będzie smakować, ale mi się chce kaszleć tutaj, nie wiem dlaczego coś takiego jest w powietrzu dziwnego. <coughs> Taka jakaś, może opary z kuchni, nie mam pojęcia. Sawadi.
Can look the menu.
No, how much is soup?
How much is soup? 100 baht.
100. Zupa tutaj kosztuje 100 batów, więc bardzo dużo. Nie mam pojęcia, dlaczego tak dużo. To jest dwa razy więcej, niż płaciłem z reguły, więc jestem lekko zaskoczony tą ceną. Okay, so maybe please soup, but not spicy, please.
Yeah. No spicy นะ อ่าฮะ What chicken and vegetable.
With chicken.
Chicken นะ
Yeah.
ก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยว
Dobra, zamówiłem coś, nie mam pojęcia, co przyjdzie. Wiem już jedno, że jest tutaj dość drogo. Nie wiem, czy ta pani wymyśliła sobie tą cenę na poczekaniu, bo zobaczyła, że jestem turystą z mnóstwem bagaży. Czy naprawdę tutaj są takie ceny? Jeśli tak, to pewnie będę szukał innego miejsca w przyszłości. No ale teraz nie mam wyboru. Zjem zupę, zobaczymy, co dostanę, bo nie za bardzo się dogadałem z tą panią. O, zobaczcie, co jest na obrusie. Coca-Cola. Pamiętam kiedyś lekcję geografii, gdzie mój nauczyciel, który zwiedził większość krajów świata, powiedział, że Coca-Cola jest to najbardziej rozpoznawalne logo na całym świecie i można je znaleźć dosłownie wszędzie, nawet gdzieś tam na jakiejś pustyni. I to się zgadza. Jest. O, już moja zupa wjechała. Kap, kap. Dobra, dostałem tą zupę, zobaczcie. Ale tu są wielkie kawały mięsa. Ja dostałem po prostu pierwszy raz w historii, jak jem w Tajlandii, to dostałem całe kawałki mięsa. I robimy test tej zupy, która kosztowała mnie aż 11, nie, 12 zł. Ta zupa mnie kosztowała 12 zł, więc jest to moje najdroższe danie tutaj w Tajlandii. Rosół smakuje dobrze. Zobaczcie, jaki gruby makaron dostałem. Jeszcze takiego nie jadłem grubego makaronu tutaj. Zawsze są takie cienkie nitki. Smaczne, smaczne. Dobra, zróbmy jeszcze analizę składników, co dokładnie się znajduje w tej zupie. Pierwsze to makaron ryżowy, bardzo duży, gruby. Są pełne kawałki mięsa, 3, także może się najem. Jest zielenina, są kiełki jak zwykle. Jest chyba też ta tajska bazylia, którą uwielbiam, jest wspaniała. Ogólnie smak zupy bardzo dobry, bardzo dobry. Pewnie wszyscy lokalni dodaliby tutaj tych przypraw, ale ja jestem nauczony, że lepiej nie ryzykować, bo wszystkie są ultra ostre.
Więc jem taką wersję, jaką dostałem. Przyszedł czas na test kurczaka. Zobaczmy, jak to mięso smakuje z zupy. Pierwszy raz w takiej formie. Nieźle, fajnie, jak kurczak, nieprzyprawiony. Pierwsza różnica, którą zaobserwowałem od razu po przyjeździe tutaj, że jest dużo much. Wcześniej nie było w ogóle much i komarów. Może kilka się zdarzyło u mnie w poprzednim domku, ale tutaj jest ich naprawdę sporo, może nawet zobaczycie. Tu mamy nowego kompana, który się do mnie dosiadł znienacka do stolika. Tutaj jestem jakimś wydarzeniem, a spodziewałem się, że będzie tutaj trochę turystów, ale chyba jednak nikogo nie ma. Pan mi polewa wodę znienacka. A ja może przejdę do ceny. To danie oceniam 8 na 10, bardzo pyszne. Mimo tego kurczaka, którego trzeba było zjadać z większych kawałków. Mimo tego bardzo mi to smakowało, ale nie będę tutaj chyba zbyt często jadł, no chyba że nie będę miał wyboru, nie wiem, bo jeszcze nie sprawdzałem innych lokali w okolicy. Muszę odłożyć te wszystkie rzeczy, mam ciężką walizkę, mam ciężką torbę, gdzie mam dwie zgrzewki wody, mam plecak. Także tych bagaży mam trochę za dużo, żeby teraz sobie na swobodnie chodzić. Dopiero jak odstawię wszystko do domku. O, to jest danie mojego kompana z podróży, które sobie zamówił. Powiedział mi wcześniej, że to jest jego ulubione, czyli ryż z krewetkami. No, jadłem ryż z krewetkami w innych miejscach, bardzo mi smakowało. O, i też dostał tą mini zupę, którą się zawsze wszędzie dostaje, więc jest podobnie. Jest też kubeczek z lodem, więc dużych różnic nie ma, poza ceną. No chyba że ta cena była specjalnie dla mnie podwyższona. Chwilą sobie uświadomiłem, że została mi ostatnia stówa i będę musiał znaleźć gdzieś jakiś bankomat, więc całe szczęście, że ją miałem, bo gdyby nie, to nie miałbym jak zapłacić za jedzenie, które kosztuje dokładnie 100 batów. Ja już zlokalizowałem źródło tego, od czego tak tutaj strasznie kaszlę. Po prostu od dymu, który wydobywa się z kuchni czasami. Jest, o widzicie, nie jestem sam. <coughs> Wszyscy od tego kaszlą. Nie mam pojęcia dlaczego, jeszcze z czymś takim się nie spotkałem. Każdy po kolei, słyszycie teraz, co się dzieje? Może z 5 osób kaszlnęło jednocześnie. Nie wiem, strasznie dziwny ten dym, taki, że nie da się oddychać. Wow, zobaczcie, dotarłem, jestem na miejscu, to będzie właśnie ten domek, w którym zamieszkam już dzisiaj, już dałem tam swoje rzeczy. Wejdźmy do środka, pokażę wam, jak to wszystko wygląda, bo jestem tak oczarowany, że nie mogę uwierzyć. Najpierw mamy takie schodki, tutaj na samą górę, tutaj czeka na mnie od razu hamak, no, prawie się wywaliłem. No, nigdy nie leżałem na hamaku, także sobie spróbuję. Tutaj jest wejście do domku, zapraszam was wszystkich serdecznie. Wchodzimy, jesteśmy. Patrzcie, tutaj mam wielkie łóżko, gdzie będę mógł swobodnie spać we wszystkich pozycjach, jakie tylko mi przyjdą do głowy. Co my tu mamy? Fotel, telewizor, lustro, klimatyzacja, lodówka, dwa stoliki. O, będę miał dzisiaj, idziemy dalej. Zobaczmy, co jest tutaj, za tymi drzwiami, co się znajduje. Łazienka? Nie, to nie jest łazienka.
To jest jakieś miejsce ze zlewem. Fajne. Zobaczcie, wszystko okratowane. Wszędzie tutaj nigdzie nie ma okien. Co my tam mamy? Jaki widok? Jakaś rzeczka tutaj płynie, czy coś takiego? Nie wiem jeszcze. Wiem, że tutaj morze jest gdzieś blisko, także za chwilę się wybiorę nad to morze. Zobaczę, jak jest dojście, bo na mapce to wygląda, jakby to było dosłownie minuta drogi. Tutaj są jeszcze jakieś drzwi. Spodziewam się, że to jest toaleta. Otwórzmy je. Tak, to jest toaleta. I też nie ma tutaj okien nigdzie, tylko są ogromne dziury. I jest pająk. Patrzcie, co mnie przywitało na samym początku. Pająk na ścianie. No, spodziewam się, że tutaj będzie dużo pająków. Będę chyba zawsze starał się pamiętać, żeby zamykać te drzwi. Okej, tak wygląda łazienka. Jest tutaj woda, ale tylko zimna. To już wiem na pewno, że jest tylko zimna. Przed chwilą rozmawiałem z właścicielem. Ale trudno, będę musiał się jakoś przyzwyczaić. Dobra, wychodzimy stąd, bo tu jest za dużo echo. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj zbyt dużo za dużych pająków, bo nie chciałbym ich spotkać. Dobra, odkręćmy wodę. Zobaczymy, czy jest w kranie. A no jest. Jest, nie jest taka zimna, więc nie będzie tak źle. Gdzie ona wypływa? A tam, zobaczcie, tym tutaj niebieskim połączeniem. O, i leci teraz, słyszycie? Wow, ale konstrukcja. I wlatuje do tego kanału prawdopodobnie. Tutaj mamy jakieś piękne rośliny. Dobra, nic, idę zorientować się w okolicy. Zobaczcie jeszcze z tej strony, jak to wygląda. Super, podoba mi się. Jak ta klima jeszcze działa, to już w ogóle będzie cudownie. Dobra, idę położyć się na hamaku po raz pierwszy w życiu, bo jeszcze nigdy tego nie robiłem. Może mi się uda. Nie wiem, jak to zrobić. Poczekajcie, zostawię to na statywie. Mam nadzieję, że coś widać. Dobra, włazimy do hamaku. Jak to jest leżeć na hamaku? Nie wiem, jak to możliwe, że nigdy tego w życiu jeszcze nie robiłem. Okej, spokojnie. Ale super. Ale to jest fajne. Nie no, tu jest świetnie, bardzo mi się podoba. Póki co jeszcze nie wiem, co będę tutaj jadł, bo nie wiem, gdzie są jakieś, chociaż ja w sklepach nie robię zakupów, raczej wszystko kupuję w lokalach. Muszę znaleźć jakieś tanie lokale i już będzie genialnie. Dobra, wyłazimy z hamaku. Idziemy znaleźć morze. Zobaczmy, jak wygląda morze i plaża i jak daleko to stąd jest. Co przed chwilą zauważyłem, jak tutaj wszedłem znowu do domku, że wszędzie są dziury w podłodze. I jakby się przyjrzeć, to by można zobaczyć, co znajduje się pod spodem. Pająki, nie wchodźcie tymi dziurami. O, tutaj jest całkiem spora dziura. Otwórzmy jeszcze któreś okno, zobaczmy, co jest za oknem. Jak to się otwiera. No nic, trafiłem na prawdziwą wieś. Ale to jest wiocha na maksa. Zobaczcie, tu nie ma cywilizacji, tu nie ma ludzi, tu nic się nie dzieje. Z każdej strony wam pokazuję, jak to wygląda. Zupełnie nic tu się nie dzieje. Ja idę dalej szukać, gdzie jest morze.
O, jak sami słyszeliście, jedyne co słychać to piejące koguty i jakieś dziwne jaszczurki w wodzie tutaj przy stawiku. O nie, pies. Psa się boję. Ale idę główną ulicą, tutaj nie musicie do mnie wychodzić. O, okoliczne pieski się z nami przywitały. Zobaczcie, jaka dziwna latarnia. Z jakąś żarówką zrobiona z miski. Ciekawe. Patrzcie na to i słuchajcie, co tam się dzieje. Tutaj już bym na pewno nie wszedł. W głąb dżungli czy cokolwiek to nie jest. Masakra. I tutaj jakaś rzeczka płynąca. Ciekawe, co tam żyje. Znaczy, kto tam żyje, jakie zwierzęta w środku. Nie wiem, czy idę dobrze, bo nie widzę tu żadnego morza. Ta cisza i te dobiegające dźwięki zwierząt z lewej i z prawej strony są przerażające. O, ale zobaczcie na wsi, jakie mają ładne samochody. No to jest ciekawostka. To wygląda jak prywatna czyjaś posesja chyba. Ale super, doszedłem na jakąś totalną wiochę. Patrzcie, jak to wygląda. Wow, jest morze. Ale jaja, patrzcie, jak to fajnie wygląda wszystko. Jest morze! I wysypisko śmieci nad samym morzem. Pewnie to, co wypłynęło. Ale czad. Ale dziwna plaża. Totalnie dzika plaża, nie wiadomo gdzie, na wyspie Phuket na samym wschodzie. Patrzcie, jak to wszystko ładnie wygląda. Oprócz tych śmieci, których jest tutaj mnóstwo plastikowych i innych toreb. Ale te wzgórza, te szczyty, te wyspy z drugiej strony. W oddali idzie jakiś pan, który zbiera śmieci do worków. Nie wiem, czy to jest jego praca, czy tutaj jest jakiś recykling i za to dostaje później pieniądze. Być może. No ciekawa ta brudna plaża, ale wydaje mi się, że to nie jest ta plaża, o której mówił mi właściciel. On mi mówił, że muszę przejść od głównej drogi, więc wątpię, żeby miał na myśli tą stertę śmieci. Idę, wracam tam, skąd przybyłem i szukam innej, właściwej plaży. Stado psów znienacka wyszło z krzaków i idą za mną. Jak się teraz wystraszyłem. Myślałem, że to jakieś inne zwierzę, to zobaczcie. A tam jakieś dzikie, bezdomne psy. Czas stąd spadać i to jak najszybciej. Idę tutaj już spokojnie z 25 minut i ani jeden samochód jeszcze nie przejechał. I ani jeden człowiek jeszcze nie przeszedł obok mnie, oprócz tych dwóch panów, którzy zbierali śmieci na plaży. Więc jednak to jest odludzie. 200 metrów dalej jest sklep 7-Eleven, więc jak nie będę miał gdzie jeść w restauracjach, których być może nie znajdę w okolicy, to będę zaopatrywał się tutaj w jakieś jogurty i inne pyszności. O, jakieś banany gdzieś przy drodze, bardzo ładne domki tutaj też mają. Zauważyłem. Cały czas idę wzdłuż muru przy jakimś hotelu i mam nadzieję, że to doprowadzi mnie na inną plażę. Wow! Dotarłem. Ale super, kolejna plaża. Wow, ale super. I tutaj też nie ma nikogo, jestem zupełnie sam na drugiej plaży. No tutaj już chyba ktoś mieszka, na to wygląda. Przy tych palmach. Patong to nie jest zdecydowanie. Cisza i spokój. Piękna muszelka.
Wow, zobaczcie, co mi powitało w domku. Jakaś jaszczurka czy coś takiego. I schowała się. Wielkie dzięki wszystkim tym, którzy codziennie śledzą moje filmiki z Tajlandii. Polubcie, skomentujcie, a ja idę się kąpać w zimnej wodzie. Mam nadzieję, że nie z jaszczurkami.